Siemano. U mnie petarda. 36 stopni w cieniu. Zapowiadali 32. To ktoś się pomylił. Zobaczcie, ten liść jeszcze jest tak w miarę zielony, ale on jest cały czas na podtrzymaniu trytkowym, bo generalnie jest złamany. I dzisiaj jeden i drugi, dwa liście zostaną obcięte. Dlaczego? Bo jest nieforemna, to raz, a dwa, ja chcę nowiutkie, ładne, zielone liście, a nie takie zgrzybiałe trupy. Druga sprawa. Karłatka z Lidla. Nie wytrzymała minus 13, a tu już taki nowiutki liść, tu kolejny i tu kolejny. Wypadł stożek wzrostu, ona była dwupienna. Jeden pień się poddał. No i ciśnie. Wulkano jest z drugiej strony. I zabieram się do dzieła. Te szkopy muszę stąd wywalić. No i te trytki. Musicie przyznać, że od razu lepiej. Zobaczcie, jaka foremna, jaka piękna. I ta cała czupryna to jest tegoroczna. Trachykarpusy rosną lepiej w chłodnym niż w gorącym. Ale jestem mega pod wrażeniem, zobaczcie. Nowiutki, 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 nowiutki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć nowych liści. I ten był skwaszony dotąd, czyli to była taka dzitka. Cała reszta już jest ok, bo była tam w środku taką dzitką. O, i tu jest jeszcze jedna dzitka, tu są trzy dzitki. Niesamowicie rośnie. No i teraz jest foremny. Dwa liście musiałem, takie szkopy połamane. Co było z nimi nie tak, już wam pokazuję. Nie wiem, czy będzie widać. O! Złamały się. Tak w dół się złamały i ten też tak wisiał i po prostu wisiały w dół. Trytków już nie ma. Podtrzymanie jest wyłączone. Teraz musi żyć sam. Nie ma już respiratora podtrzymującego jego życie. Patrzcie, jaka petarda. Dzisiaj jest taki plan. W ogóle patrzcie, trawa jak zarosła, wszystko zarośnięte. Ale ja rzadko podlewam, a raczej w ogóle nie podlewam trawnika, więc go nie koszę. Bo jak ma być przez tydzień po 30 stopni taka lampa, to po prostu go nie koszę. Bo przypali ziemię, zżółknie i tu dałem stołek, leżak, zobaczcie. Za nisko. Psik!
Za nisko skoszone. I patrzcie, jak zżółkła. Ja ją podlewałem od wczoraj, wczoraj ją podlewałem, dzisiaj też ją podleję. Może odżyje. W ogóle była u mnie groźba deszczu, więc co Darko zrobił? Zacząłem nawozić. No, pokapało dwa razy i przestało. Nawóz się nie rozpuścił, a nie chce mi się lać wodą. Wulkanu coś oberwało i wychodziło takie dziwne, ale już nowe liście są megaśne. Kolejne są już megaśne. Zieloniutkie, zdrowe, fantastyczne, zaje iwanistyczne. I gitara. Dzisiaj chcę wkopać tutaj jeszcze kompaktę. <laughs> Dacie wiarę? Będzie Vulcano, Kompakta i Chamaerops Humilis. Czy będzie gęsto? Nie, czy nie będzie za gęsto? Jedna w drugą nie wejdzie? Szczerze powiem, że to u nas tak rośnie, jak pies napłakał, więc za te 10 lat to dopiero będę się martwił. A teraz będę miał przynajmniej w jednej osłonie wszystko. Taki mam plan. Zobaczcie tą lidlowską, no nie mogę uwierzyć, jakie dzidy miała sklepowe. A teraz zobaczcie, jakie wychodzą gruntowe. Tak naprawdę to by trzeba było wszystko sprzątnąć i to jest prawdziwa palma, a to jest imitacja palmy. To jest szklarniowe, bla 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 bla. Każdy wie. A kompakta grzeje się w czarnej doniczce. Kompakta, kompakta. Wypuszcza listki. No i szkoda, żeby rosła w takiej doniczce, prawda? W ogóle nie chcę się tego nosić, wynosić, jak i tak osłaniam. Gdybym nie osłaniał, to bym wnosił. Ale jak osłaniam, no to po co mam wnosić, wynosić? Tylko teraz się zastanawiam, gdzie ją dokopać. Czy dokopać ją tutaj, do tej karłatki, bo tu mam kolejne dwie. Tu mam jedną i tu mam drugą. I tak się zastanawiam, że te dwie też chcę się pozbyć doniczek. Dokopałbym tutaj. Psztryk, psztryk i niech sobie rosną. A kompaktę bym dokopał właśnie tu od strony wejścia domu. Z tej strony, że jak będę wychodził z domu, to ją będę widział. I ona tak średnio będzie w słońcu, więc też nie będzie za szybko rosła. Więc chyba to będzie idealne miejsce. Nim tamto urośnie, nim to urośnie. Trzy gatunki karłatki w jednym miejscu i Wagnerianus. Dacie wiarę, ale czad. Tak zrobię i chyba będę musiał zmienić rusztowanie na większe. W sensie tylko jedną ścianę, na przykład tą 1,50 m czy 1,60 m, a tu na metr.
Bo taka 1,60 m, 1,60 m to za potężna. Nie wiem, czy jest potrzebna taka, ale chociaż wtedy bym liści nawet nie składał i ich nie łamał. Po prostu w całości by to weszło. Też byłaby petarda. Mam jeszcze inny pomysł, jak to ogarnąć, ale to kiedy indziej. Dobra, wkopujemy ją. Zobaczymy. Przymierzymy jeszcze, jak będzie wyglądać. Rewelacja. Rewelacja. <laughs> Chyba miodzio. Mam jeszcze jeden pomysł. Albo tą kompaktę dokopię tu pod tego tracha. O tam, w rogu. Też byłoby nieźle, nie? Tak tam wyciopać, wsadzić i niech sobie rośnie. I chyba tu będzie chyba nawet lepiej. A ten trach przecież też obudowywuje, więc byłaby petarda. Tamte dwie karłatki. Dzisiaj wielkie, wielkie wkopywanie palm. Jedna, druga, trzecia. Tam jeszcze mam niespodziankę, to wam zaraz pokażę. W następnym odcinku zobaczycie moją kolejną niespodziankę. Dobra, zabieram się za robotę. Zacznę od wkopywania karłatki. Patrzcie, jak strasznie mi się zachwaścił trawniczek. Wbrew opinii do preparatów do roślin dwuliściennych. Sorry chłopaki i dziewczęta, kobiety i mężczyźni, ale ja użyję ten preparat, bo ja nie mam zamiaru. Patrzcie, co mi się udało przeplewić, to przeplewiłem, ale tego jest mnóstwo. Więc po prostu psiurnę i na takim słoneczku samo to zdechnie. Potem tylko zgrabię. Nie ekologicznie, wiem, wiem, wybaczcie. Kopię dziurwę. Zastanawiam się, czy nie uwalić tego pnia, bo on tu mi przeszkadza strasznie. Bo bym tu blisko przykopał jedną, a tak to kunstwot wystaje. Chyba idę po brzeszczota i go upindolę. Zobaczcie, on jest taki wysoki, on był wyższy o dwa razy, tylko ja go skracałem, ale pień nie odżył. Szkoda, bo był taki wielgachny był i tu fajna, taka to była dwupienna karłatka. No, ale padło mu się po wkopaniu, coś mu się nie spodobało. Jak to palmy są markotne, zobaczcie, ten osobnik ma, kurde, ile tu chwastów. Ten osobnik tu ma korzenie na wierzchu, widzicie? Minus 13.
Liście poleciały. Korzenie na wierzchu żyje. Zobaczcie, jaka zieleń intensywna. Ile liści naraz wypuszcza, to się w pale nie mieści. Te stare mnóstwo poobcinałem, a te stare zaraz wymieni. A w tym roku po prostu opatulę i będę grzał. Nie, nie ma. Nawet nie tyle, że będę grzał, tylko po prostu opatulę, bo karłatki nie znoszą zimna i wilgotności. Ja już to zauważyłem. Robią się właśnie takie coś się robi właśnie. Grzyby, nie grzyby. Trachy lepiej znoszą. Trachy to w ogóle jest. Jezu, jakie dzidy, zobaczcie. Ta ma z pół metra, ta ma z 70 centymetrów.
A, bo ty tylko szybko chciałabyś.
Moja dłoń to tak ponad 12, 13, nie wiem, 14, 15. Next, next, next. No, z 60. Ta ma z pół metra, ta ma ze 45, ta ma 25. I tu kolejny. Ja pierniczę, ale istne szaleństwo. Ten trach to w tym roku pokaże, co potrafi. Przegoni tego. O, gwarantuję wam. Obstawiam, że ten trach dogoni tego, a nawet przegoni za 5 lat. 5 lat. Ten ma 2,35, a ten ma 60 cm. Lata przegoni tamtego. Fajnie, nie? Dobra, okej, bo się widzę. Ja się tak szybko dekoncentruję. Idę po piłkę, odcinam to i wkopuję te karłatki, bo ja nie będę podlewał doniczek, wody mam strasznie mało. Daję w grunt i zapominam. Jedną i tam mam drugą. I po temacie. Potem chowam liście i mam w jednej paczce. Dziękuję. Dobra, zrobiłem machentachen. Powiem wam szczerze, że ona tu jeszcze żyje. Odciąłem to dziadostwo od tej palmy. Powiem wam, kolejne no 12-13 cm. Wtedy odciąłem też gdzieś tyle. Szkoda, ale co zrobimy? A przeszkadza mi to strasznie tutaj. Teraz odgrzebujemy to dziadostwo. Taczka już jest, łopatka jest. Jedziemy z tym tematem. Raz i tam dwa. Muszę uważać na kabel. Dobra, odcięte. Kopiemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Tak delikatnie będę kopał, żeby tych korzeni za bardzo nie uszkodzić, a pewnie i tak uszkodzę, ale ja chcę jak najbliżej, żeby w tej osłonie się mieściło. I tu będzie jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, dziesiąta i bierzemy się za robotę. Yo!
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, All these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win. I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go.
Zobaczcie, jakie fajne korzonki. Udało mi się to uniknąć. Patrzcie, ta ziemia jest taki... Leje codziennie i mimo wszystko jest pieprz. Niesamowite. Wyciągam to z tego, z tego, tego, z tego tam, wkładam. Jest jak najbliżej. Tam zaraz kopię kolejną dziurę i pozbywam się doniczek. I tak są osłony, i tak są osłony. Lidlowska potwierdziła, że daje radę nawet przy minus 13, więc nie ma sensu trzymać tego w doniczkach. Serio. Tu się chodzi, się człowiek przewraca po tym, a wiecie, jak to trzeba lać? Jak takie słońce jest, to po pierwsze, po drugie te rośliny nie rosną tak w doniczkach na takim słońcu, tak jak w gruncie, więc ląduję do gruntu, jest koniec czerwca, nie jest wcale za późno, jeszcze cały lipiec, sierpień, wrzesień, 3 miesiące. Październik, listopad, jeszcze mrozów nie ma. 5 miesięcy spokojnie sobie da radę, ukorzeni się i się tam będzie asymilować. Utratę tego pnia zrekompensuję kolejnymi dwoma. No nie cudo. Palma mi odbiła. Pozdrawiam. Jest zajebiście ukorzeniona i nawet już tak przekorzenia tą ziemię, co dorzuciłem. To jest ziemia gruntowa, żadna z doniczki. Ciężka, żeby mi... Zobaczcie, tu już jest korzeń. Dobra, wkładam to w tą dziurwę. <laughs> I niech rośnie. No co zrobimy? Okej. Jedna wciepana. Mega blisko, mega fajnie. Tej dużej korzeni w ogóle nie uszkodziłem. Teraz tak, tam jest tu. Tu będzie niezła czupryna. To muszę, tutaj nie ma nic. To muszę wkopać tu i tu sobie będzie rosła. Bierzemy się za następną. Wełnowiec, włóknowiec, czy coś się tam wdało, zobaczcie, zdeformowało liście. Ale już rosną zaczepiste. A więc do gruntu. O, zobaczcie. Druga też jest mega nieukorzeniona. Przeplewiłem. Jak widać, mech się utworzył, czyli nie oszczędzam wody. Bryła jest cała mokra, ale się gotuje w tym słońcu. A więc patrzcie, korzenie od karłatki też nie uszkodziłem. Zasypuję Jest cacy. Zaraz zobaczymy efekt finalny. Dobra, żeby ten odcinek nie był za długi, zaraz nagrywam drugi, ale będzie następnego dnia, więc zapraszam. Będę wkopywał kompaktę i niespodziankę, którą sobie sprawiłem dzisiaj. <laughs> Zresztą wszystko Wam powiem w następnym odcinku. Oczywiście kupiłem kolejną palmę i nie tylko. W takich cenach, że serdecznie zapraszam jutro. Na dzisiaj jeszcze nie koniec. Na dzisiaj koniec tego odcinka. Yo!